Jadę sobie koleją, a tu nagle przystanek. Patrzę na napis na słupie. Bańkowice mydlane, w Bańkowicach mydlanych aż się roi od baniek. Wszyscy bańki puszczają, i panowie, i panie.
W cienkie słomeczki dmuchają wszystkie dzieci i nianie, nic innego nie robią, tylko bańki i bańki. Siedzi dziadek na skwerku, dmucha sobie do fajeczki, a z fajeczki wylatują kolorowe banieczki.
I hop.
Stoi trębacz na wieży, dmucha w trąbkę z zapałem, lecą bańki mydlane z trąbki razem z hejnałem. Straż pożarna pompuje wodę z miejskiej sadzawki, lecą bańki pod niebo ze strażackiej sikawki.
Żaden komin w miasteczku brudnym dymem nie dymi. Dymią wszystkie kominy banieczkami ślicznymi. Stoi pociąg na stacji, Bańkowice mydlane, a ja myślę, wysiądę i trę oczy zaspane.
Nagle co to? Gdzie napis? Czyżby farba odprysła? Napis gdzieś się zgubił. Ja się gubię w domysłach. Bańkowice mydlane. Było miasto i prysło, więc go szukam na mapie, nad Notecią, nad Wisłą.
Przewodniki wyciągam i zaglądam skrobić. Miasto pękło jak bańka, nie ma wcale Bańkowic.
A potem w czwartek w bigosie, a w piątek w tatarskim sosie, w sobotę w soku z moreli. Co miała z takich kąpieli? Co miała? Zmartwienia miała, bo z brudu lepi się cała, a na myśl jej nie przychodzi, żeby wykąpać się w wodzie.
Tańcowała igła z nitką, igła pięknie, nitka brzydko. Igła cała jak z igiełki, nitce poplątały się supełki. Igła naprzód, nitka za nią, ach, jak cudnie tańczy z panią.
Igła biegnie drobnym ściegiem, a za igłą nitka biegnie. Igła górą, nitka bokiem, igła zerka jednym okiem, sunie zwinna, ręczna śmigła, nitka szepcze, co za igła, tak ze sobą tańcowały, aż uszyły fartuch cały.